Na program zaprasza Pomorze Zachodnie.
Niech pieśń ta godnie strzeże was, kto płynie, niech pomyśli raz, czy w złocie własne życie liczy się.
Program inwestycyjny Zachodniopomorski Szlak Żeglarski pozwoli na pełne wykorzystanie możliwości, jakie daje jego transgraniczne położenie oraz naturalne powiązanie z europejską siecią śródlądowych i morskich dróg wodnych. Duże znaczenie ma w tym projekcie początek szlaku w Dolinie Dolnej Odry. Można się tędy przedostać drogą wodną do Berlina.
718 km rzeki Odry. Powstaje nowy port turystyczny, port jachtowy i port pasażerski. Miejsca dla 60 jachtów oraz dwóch, trzech rzecznych statków pasażerskich. Statki płynące z turystami z Francji, Szwajcarii, Niemiec będą miały możliwość krótkiego postoju właśnie tutaj w nowym porcie rzecznym Gryfino. Gryfino jest jednym z pierwszych portów na zachodniopomorskim szlaku żeglarskim. Leży nad rzeką Odrą. Może nie nad rzeką Odrą dokładnie, bo tu już zaczyna się Odra Wschodnia. Do tej pory nie było miejsca, żeby którykolwiek żeglarzy chociaż na chwilę mógł zacumować i zobaczyć, jakie atrakcje są w mieście. 1 czy 2 dni postoju, zwiedzanie miasta czy uczestniczenie w atrakcjach turystycznych. Gryfino słynie w Polsce z wielu atrakcji turystycznych, które tutaj odbywają się w lecie. Powstaje również nowa przestrzeń publiczna. Mieszkańcy Gryfina będą mieli miejsce, gdzie będą mogli spędzać czas na spacerach rodzinnych, podziwianiu pięknych statków pasażerskich i jachtów żaglowych i motorowych, które tędy w dużych ilościach będą przepływać.
Po polskiej stronie szlak wodny z Berlina na Bałtyk rozpoczyna się na Międzyodrzu w Dolinie Dolnej Odry. Jest to bardzo urokliwy teren, na którym w 1993 roku powstał Park Krajobrazowy.
Park Krajobrazowy Dolina Dolnej Odry obejmuje dolinę właśnie Dolnej Odry. Jest to najlepiej zachowana dolina rzeczna w Europie. Takiej doliny żadne państwo w Europie nie ma. Jest to teren niezabudowany, niezagospodarowany, choć przed wojną Niemcy próbowali użytkować gospodarczo te tereny. Pozostały po tej gospodarce takiej łąkowej, pozostały stare śluzy i przepusty, które kiedyś właśnie regulowały przepływ gospodarki na Międzyodrzu. Obecnie ten teren jest generalnie pozostawiony dzikiej przyrodzie. Można powiedzieć, że ta dolina to jest taka nasza polska Amazonka. Teren wyjątkowy, zalewany corocznie w czasie wiosennych, jesiennych napływów wody. Jest to tak zwany teren estuariowy, czyli jeżeli wiatry północne gnają wodę, to ta woda sięga aż do Widuchowej, te wpływy wody morskiej.
W tym miejscu Odra szeroko rozlewa się, płynąc przez starorzecza i rozlewiska. Wraz z otaczającymi dolinę wzgórzami rzeka tworzy malownicze krajobrazy. Jest to również teren bardzo ciekawy pod względem przyrodniczym.
Bioróżnorodność związana z roślinnością i z wodą sprzyja temu, że zwierzęta mają tutaj po prostu stołówkę, wielką restaurację. Polują na Międzyodrzu bieliki i inne ptaki drapieżne. Doskonale czują się w trakcie przelotów ptaki wodno-błotne, czyli gęsie, żurawie. To kilkadziesiąt tysięcy w okresie jesienno-zimowym gromadzi się na tym terenie. Odpoczywa w trakcie wędrówki do innych części Europy, ale również w okresie letnim i wiosennym wiele z tych ptaków pozostaje na lęgi. Jest to obszar naprawdę wyjątkowy wiosną, latem, jesienią, jeżeli się tam bywa na wycieczkach, to zawsze słychać gwar i szum takich ptasich rozmów.
Dolina Dolnej Odry jest odpowiednim miejscem dla osób, które chętnie obcują z przyrodą oraz lubią wszelkie formy sportu i rekreacji.
Jako że jest to park krajobrazowy, zabronione jest tam wpływanie sprzętem o silniku spalinowym, dlatego najlepszą formą rekreacji i jakby zwiedzania tego parku jest turystyka kajakowa. Dopuszczony jest jedynie ruch łodziami z silnikiem elektrycznym.
Po wejściu Polski do państw strefy Schengen szlak Berlin-Szczecin można pokonać bez większych trudności. Ożywiło go to turystycznie. Kolejnym momentem przełomowym dla rozwoju turystyki w tym miejscu był zlot żaglowców The Tall Ships Races w 2007 roku. Obecnie również w ramach zachodniopomorskiego szlaku żeglarskiego trwają inwestycje, które mają poprawić funkcjonalność nabrzeży na szlaku. W Gryfinie dobiega końca inwestycja budowy śródmiejskiej części nabrzeża. Jest to jedna z trzech części koncepcji zagospodarowania terenów nadwodnych w tym mieście.
W ramach realizacji zagospodarowania nabrzeża zostały zrealizowane dwa etapy nabrzeża. Etap pierwszy realizowany przy udziale środków z programu Interreg 4A obejmował budowę nabrzeża dla jachtów, jednostek pływających. Jest to nabrzeże o długości około 210 metrów. Koszt tej inwestycji wynosił w granicach 12 milionów złotych, z czego dofinansowanie wyniosło 85% kosztów kwalifikowanych. Drugi etap nabrzeża realizowany jest przy udziale środków z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2007-2013. Wartość zadania wynosi około 15 milionów złotych. Dofinansowanie wynosi 50% kosztów kwalifikowanych zadania. Nabrzeże obejmuje odcinek około 230 metrów nabrzeża przeznaczonego dla dużych jednostek pływających, obsługujących turystykę pasażerską wodną.
Wybudowane nabrzeże będzie stanowić powiązanie sieciowe z portami i przystaniami jachtowymi zachodniopomorskiego szlaku żeglarskiego. Nabrzeże wraz z okalającą zabudową ma służyć również tworzeniu tzw. Waterfrontu, czyli aktywnego styku miasta z rzeką o charakterze rekreacyjnym i turystycznym.
W następnym etapie planowana jest budowa mariny postojowej dla jachtów. Zlokalizowana ona będzie na południe od pierwszego etapu realizowanej inwestycji. Szacunkowa wartość zadania wynosi około 15 milionów złotych. Została opracowana koncepcja zagospodarowania terenu i w kolejnych latach będziemy starali się o pozyskanie montażu finansowego dla tego zadania.
Obecnie w Gryfinie funkcjonuje przystań żeglarska pod opieką Ośrodka Sportu i Rekreacji. Leży ona niedaleko centrum miasta na odnodze Odry Wschodniej, zwanej Ciepłym Kanałem.
Przystań na dzień dzisiejszy oferuje możliwość cumowania wszelkiego rodzaju jednostek pływających dla turystów, którzy mają chęć zwiedzenia naszego miasta Gryfina, które oferuje dużo atrakcji turystycznych. Na przystani żeglarskiej mają możliwość cumowania czy generalnie wpłynięcia jachty kilowe do zanurzenia 1,20 m. Pozostałe jednostki, jak łodzie motorowe, inne jednostki pływające bez ograniczeń.
Dzięki budowie nowej śródmiejskiej mariny i odnowieniu istniejącej przystani żeglarskiej stanie się możliwe korzystanie z potencjału turystycznego i walorów przyrodniczych rzeki Odry oraz terenów przyległych, w tym terenów Parku Doliny Dolnej Odry. Przedstawiając Gryfino, nie można zapomnieć o jego walorach turystycznych. Gryfino jest ładnym, zadbanym miastem granicznym z około 20 tysiącami mieszkańców. Miasto ma bardzo bogatą historię, jego powstanie datowane jest na połowę XIII wieku.
Turysta, który się zatrzyma w Gryfinie chociażby na godzinkę, powinien na pewno zobaczyć średniowieczny kościół zbudowany w XIII i XIV stuleciu, bramę miejską zwaną Bramą Bańską, bardzo oryginalna kamienna budowla, fragmenty murów miejskich obronnych, średniowiecznych z kamienia. Oczywiście warto poświęcić tym zabytkom troszkę więcej uwagi, korzystając z przewodników, jakie funkcjonują w naszym mieście.
Nie tylko Gryfino, ale również okolice miasta są bardzo atrakcyjne turystycznie. Warto zobaczyć chociażby Krzywy Las.
Krzywy Las znajduje się jakieś 4 km na południe od Gryfina, w Nowym Czarnowie, tuż pod samą elektrownią Dolna Odra. Coś osobliwego to sosny, które rosną tak bajecznie wykrzywione, że pobudzają wyobraźnię wszystkich, którzy ten las odwiedzają. Geneza powstania Krzywego Lasu jest do dzisiaj nieznana. Istnieje oczywiście wiele hipotez, jedne bardziej prawdopodobne, inne mniej. Oczywiście istnieją też legendy związane z tymi sosnami. Prawdopodobnie była to działalność człowieka, który nacinał młode sadzonki, przyginając główny pęd do ziemi i potem one w ten sposób odrastały, tworząc charakterystyczne łuki. Gryfino to nie tylko zabytki. Warto odwiedzić miasto podczas festiwalu Podróży Włóczykij na przełomie lutego i marca oraz na początku maja, gdy odbywają się słynne Dni Gryfina, wielka trzydniowa impreza.
Wszystkie informacje o atrakcjach Gryfina można znaleźć w Centrum Informacji Turystycznej, znajdującym się przy ulicy Bolesława Chrobrego 48.
Niech pieśń ta godnie strzeże was, kto płynie, niech pomyśli raz, czy w złocie własne życie liczy się.
Na program zaprasza Pomorze Zachodnie.